Dzień dobry moi mili, ja mam na imię Emilia, Wy jesteście na kanale Ciążooporna, dinozaur niepłodności i przychodzę dzisiaj do Was z pewną aktualizacją, ponieważ bardzo dawno mnie tu nie było. Wiem, że nie każdy mnie obserwuje na Instagramie i Facebooku, więc jestem Wam winna aktualizację, co planujemy, co będziemy robić przez najbliższe tygodnie i miesiące, ponieważ już teraz mogę zapowiedzieć, że czasu na nagrywanie będę miała bardzo mało. Postaram się częściej wrzucać Wam aktualizacje na Instagrama i na Facebooka w stories, w relacjach, żebyście wiedzieli mniej więcej, co tam u mnie słychać, ale na YouTube'a raczej tutaj nie będę miała czasu, ponieważ zbliża się już wielkimi krokami nasz wyjazd do Polski. Ja mam pracy tyle i tego czasu po prostu on mi się kurczy w oczach. Dobra, nie przedłużamy, intro i zaczynamy. Dobrze, robaczki moje kochane, witam wszystkie osoby, które tutaj do nas dołączyły przez ostatnie tygodnie i dni. Jestem przeszczęśliwa, że zbliżamy się już do 700 subskrybentów. To jest malusieńki kanał, dlatego mnie cieszy każda jedna subskrypcja. Dobra, jakie są plany? Udało mi się nawiązać kontakt z kliniką, w której będziemy robić nasze in vitro, w której będziemy podchodzić do stymulacji i do samej procedury zapłodnienia komórek, a potem do transferu. Odezwał się do mnie lekarz. Ja tutaj Wam, nie wiem czy wspominałam, zdecydowaliśmy się na klinikę Medart w Poznaniu, więc będziemy musieli dojeżdżać z Wrocławia, ale wiecie, dla mnie ważne jest to, żeby lekarze podchodzili indywidualnie do tematu, którzy nie będą bagatelizować moich wszystkich schorzeń, które mam, a niestety w tak nazywanych przeze mnie korpoklinikach, które są sieciówkami, bardzo często tak jest, że podchodzi się jednak do pacjenta schematycznie, nazwijmy to w ten sposób. Nie chcę tutaj nikogo absolutnie zrażać, takie jest moje zdanie, ja Was odsyłam do filmu, który nagrałam już o in vitro i o naprotechnologii, gdzieś Wam tutaj pewnie podlinkuję. Będzie też link niżej. Więc zdecydowaliśmy się na klinikę w Poznaniu. Będziemy zmuszeni do albo wynajęcia sobie hotelu tam na czas stymulacji przed samym transferem, albo będziemy po prostu dojeżdżać. Jeszcze nie podjęliśmy takiej decyzji. Jak na razie w ogóle mało decyzji podejmujemy, ponieważ jest to wszystko uzależnione od tego, jak przebiegnie pierwsza wizyta i wyjdą badania, które musimy zrobić przed samym rozpoczęciem tej stymulacji. Mówimy tutaj o badaniach hormonalnych oczywiście. Dobra, czyli tak, wybraliśmy klinikę, będzie to klinika w Poznaniu. I jakie decyzje zapadły podczas konsultacji telefonicznej? W tym momencie minął miesiąc od rozmowy z lekarzem i jak na razie wszystko idzie zgodnie z planem, <laughs> czyli musiałam dbać o to, aby cykle się w żaden sposób nie poprzedłużały, nie poprzesuwała się owulacja i miesiączka, dlatego że zaraz jak dostanę już miesiączkę tą przed wylotem do Polski, przed pierwszą wizytą, muszę zacząć brać leki, które mi skrócą ten cykl, po to, aby od 20 bodajże lipca już rozpocząć stymulację do in vitro. Niestety nie ma innego wyjścia, muszą to być leki antykoncepcyjne. Ja nigdy nie brałam leków antykoncepcyjnych, ponieważ jeżeli mnie obserwujecie od dawna, wiecie, że ja choruję na trombofilię, która jakby wyklucza stosowanie leków hormonalnych, antykoncepcyjnych, ale tutaj w porozumieniu z lekarzem doszliśmy do wniosku, w sumie to pan doktor doszedł do wniosku, ja tam wiele do powiedzenia nie miałam oprócz tego, że poddałam wątpliwości to, czy mogę brać te leki antykoncepcyjne. Leki będę brała tylko 10 dni, no i zwiększymy dawkę heparyny, żeby nie doszło do żadnego zakrzepu. Tutaj Wam krótko powiem, o co chodzi, osoby, które nie są w temacie. Terapia hormonalna zastępcza, tak to się nazywa, leki antykoncepcyjne i leki antykoncepcyjne w tabletkach powodują, jakby mogą powodować zbyt dużą krzepliwość krwi, zagęszczenie krwi i w momencie, kiedy są takie skłonności jak ja mam, może dojść do zakrzepu i do różnych powikłań. Dlatego u mnie podjęliśmy taką decyzję, że zrobimy to, ale zwiększymy dawkę heparyny na wszelki wypadek, tym bardziej, że będzie się to jeszcze zbiegało z podróżą do Polski, a wiadomo, że osoby, które mają tendencję do zakrzepicy, muszą stosować leki rozrzedzające krew przed długimi podróżami i przede wszystkim lotem samolotem.
Tak, więc to jest taki plan na ten moment. Wszystko idzie na razie zgodnie z planem, a nawet lepiej niż zgodnie z planem, bo dzięki temu, że ostatnio jestem bardzo pilną pacjentką i trzymam dietę, biorę leki tak jak trzeba, to ten cykl wydaje się być, że tak powiem, książkowy. U mnie jest to bardzo niecodzienna rzecz, chociaż od momentu mojej operacji i od momentu, kiedy zwiększyliśmy dawki metforminy, te cykle faktycznie wróciły do normy, ale zapowiada się, że to będzie jeden z nielicznych 28-dniowych cykli, które u mnie są rzadkością. Najczęściej u mnie one trwają około 30-31 dni. Dobrze, ale już zbaczam znowu z tematu. Wracając do tego, jaki jest plan na samo in vitro. Wizytę mamy w drugiej połowie lipca, tak jak wspominałam, i wtedy podejmiemy decyzję dokładnie po przebadaniu moich hormonów na początku cyklu, w drugim, trzecim dniu cyklu. Podejmiemy decyzję, jakie dawki i jakie leki stymulujące będę brała. Stymulacja potrwa do 2 tygodni. Wszystko zależy od tego, jak moje jajniki podejmą pracę. I wtedy podejmiemy decyzję o tym, kiedy nastąpi punkcja, czyli pobranie jajeczek do zapłodnienia pozaustrojowego. I tutaj tak naprawdę jest wszystko jedną wielką niewiadomą, więc nie będę Wam tutaj jakby nawijać makaronu na uszy, bo po prostu nie wiem. Nie wiem, jak to będzie wyglądało do końca. Jest plan ramowy, co mnie bardzo cieszy. Wcześniej byłam ogromnie zestresowana tym, że bez tej konsultacji telefonicznej pojechalibyśmy dopiero na pierwszą wizytę i na pewno nie zdążylibyśmy w ciągu 4 tygodni z tym in vitro, bo chociażby moje cykle tak wypadały, że byłabym akurat w połowie cyklu, no i jak sobie możecie wyobrazić, no to później te kolejne 2 tygodnie i dopiero rozpoczęcie stymulacji to w 4 tygodnie byśmy się nie wyrobili, dlatego ta wizyta telefoniczna była dla mnie zbawienna, dla nas zbawienna i dzięki temu mamy ten plan chociażby ramowy już ułożony i wiemy, na czym stoimy. Bo tutaj przechodzę już do meritum. Jeżeli orientujecie się, jak wygląda w ogóle procedura zapłodnienia in vitro i transferów, są bardzo różne metody, bardzo różne szkoły. Ja tutaj się nie będę rozwodzić na temat tego dokładnie, jak wyglądają te procedury i nie będę tutaj wchodzić za bardzo szczegółowo. Chodzi takie najprostsze rozgraniczenie, czy dokonywać transferu na tym samym cyklu, kiedy jest punkcja, stymulacja i punkcja, czy odczekać i zamrozić zarodki i odczekać, zrobić to później. Czyli tak jakby dać troszeczkę odpoczynku w całemu układowi hormonalnemu, odpoczynku kobiecie, żeby nie było wszystko na tak zwane łapu-capu. I w moim przypadku lekarz zadecydował, że nie zdecyduje się na transfer w tym samym cyklu, tylko musimy odczekać 2-3 miesiące na to, aż mój organizm dojdzie do siebie. Jest to spowodowane między innymi tym, że ja mam policystyczne jajniki, mam endometriozę, no i tam wiele, wiele innych, tą trombofilię. Już nie będę się teraz wdawać w szczegóły, jakie ja mam te schorzenia, bo o tym wiele razy mówiłam, ale w tym przypadku lekarz powiedział, że nie zaryzykuje robienia transferu na świeżo. I ja tutaj, mimo że jestem lekko rozczarowana, bo no, <laughs> nie oszukujmy się, wolałabym, żeby to było na już, na hura, żeby już wiadomo było, czy się powiedzie, czy nie, ale lepiej ostudzić emocje, słuchajcie, nie ma co przyspieszać pewnych tematów. I wspominałam o tym na Instagramie już, wiele osób mi zadało pytania, o, ale jak to, dlaczego, przecież ja mam policystyczne jajniki, miałam transfer na świeżo, udało się, nie udało się. Moi drodzy, zawsze to powtarzam i będę do tak zwanej śmierci usranej powtarzać. Każdy przypadek jest inny i cieszcie się, jeżeli macie lekarza, który podchodzi indywidualnie do waszego przypadku, a nie od, że tak powiem, jakiejś tam, od szablonu. Bo no w tym przypadku to po pierwsze, no nie są tanie rzeczy, a po drugie zdrowie mamy jedno. Moi drodzy, tak bardzo prosto to wytłumaczę, tak żeby każdy mógł to zrozumieć. Jeżeli w normalnym takim zdrowym cyklu zdrowej kobiety podczas owulacji dojrzewa jedno jajeczko, maks 2, czasami 3, wiadomo, różne, ale to nie jest naturalna sytuacja, kiedy dojrzewają 3 i 2 jajeczka. Naturalnie dojrzewa jedno jajeczko. I to jest jakby taki punkt wyjścia. I teraz słuchajcie, jeżeli my poddajemy się stymulacji do in vitro i tych jajeczek rośnie, dojrzewa 7, 10, 15, 20. Pamiętajmy, że przy policystycznych jajnikach mamy ryzyko hiperstymulacji, czyli w tym momencie tych jajeczek może być naprawdę multum. Pamiętajmy, że to jest ogromna burza hormonalna w organizmie kobiety. Przeogromna. To jest niewspółmierne do tego, co my mamy co miesiąc w naturalnych cyklach. Dlatego w momencie, kiedy dochodzą jeszcze do naszych takich tych naturalnych hormonów, wstrzykiwane hormony z zewnątrz, ja uważam, że przy chorobach takich jak ja mam, faktycznie jest to nierozsądne robienie transferu na tym samym cyklu. Istnieją też badania, że podczas stymulacji do in vitro rośnie poziom homocysteiny. Wiadomo, że przy zagnieżdżeniu zarodka poziom homocysteiny ma wpływ i jest to dość ważne, żeby on był na odpowiednim poziomie. No i również multum innych hormonów, które w moim przypadku naturalnie nie są w stanie się ogarnąć, no to tym bardziej po stymulacji, więc robimy in vitro w lecie, mrozimy zarodki, no i wracamy po dzieci za jakiś czas. Także no tutaj w tym momencie nic się nie da przeskoczyć. Tak naprawdę nachodzą mnie w tym momencie różne myśli i zaraz tutaj przejdę do tematu moich emocji, tego jak ja się w tym momencie czuję, ale muszę teraz wymienić baterię, bo widzę, że mi miga. Bateria wymieniona i teraz przejdźmy do tematu emocji. No, na ten moment jestem mega spokojna, ze względu na to, że mamy ten plan, o którym Wam wspomniałam. Wiem mniej więcej, jak to będzie wyglądało. Nie jest to oczywiście zaplanowane co do dnia, ale jest to taki plan ramowy. Wiem, co w tym momencie do naszego wyjazdu będzie się działo i zaraz po przylocie do Polski. Jak wiecie, granice są otwarte. Mam nadzieję, że to się nie zmieni i uda się wylecieć, bo tak naprawdę to od tego wszystko zależy. Więc w momencie, kiedy już się dowiedziałam, że nasz wylot do Polski jest możliwy, to w tym momencie już jestem, że tak powiem, uspokojona, że w ogóle szanse są. Druga sprawa. Jeżeli chodzi o takie emocje, czy strach i tak dalej, bardziej się stresowałam i odczuwałam jakiś tam strach miesiąc temu. W tym momencie odczuwam pewnego rodzaju euforię i to, że w ogóle uda nam się, tak jak mówię, polecieć i mamy już coś jakby zaczęte. Także to jest spoko. Jeżeli chodzi o takie przygotowania jeszcze tutaj na miejscu, no to wróciłam do diety. Staram się jednak trzymać tą dietę z niskim indeksem glikemicznym. Nie zawsze mi się udaje, ale staram się. Co jeszcze? Całkowicie przestaliśmy pić alkohol. Nie to, żebyśmy pili dużo, ale teraz absolutnie do wyjazdu do Polski nic a nic. No i biorę regularnie leki i to tak naprawdę jest jedyne, co robię. A, przepraszam, zapomniałam o najważniejszym. Zaczęłam chodzić na siłownię i zaczęłam ćwiczyć, tak żeby ten organizm faktycznie wzmocnić i to naprawdę daje mi bardzo dużo. Prawdopodobnie też to wpływa na moje emocje takie związane z samą procedurą, bo jednak wiecie, dobrze się wypocić i tak dać sobie wycisk na siłowni. Tutaj teraz taka chmurka, uwaga, dygresja. Przy insulinooporności nie możemy sobie pozwalać na to, żeby zbyt intensywnie ćwiczyć, żeby poziom kortyzolu nam nie skakał zbyt gwałtownie. Dla mnie wycisk to jest to, że po prostu pójdę na tą siłownię, więc tutaj nie mylmy tych pojęć.
Jest to bardzo dużo mi daje w momencie, kiedy czuję się kiepsko, idę sobie po prostu pobiegać na bieżni czy na orbitreka. Staram się też w domu trochę się porozciągać i to daje mi naprawdę bardzo duży zastrzyk pozytywnej energii. Więc podsumowując, dieta, staram się, leki bardzo regularnie biorę, również suplementy, które mi lekarz zlecił, i aktywność fizyczna, czyli to, co tak naprawdę w momencie, kiedy chorujemy na zaburzenia metaboliczne typu insulinooporność, są bardzo wskazane, żeby te komórki jajowe, wiecie, podkręcić. Mam nadzieję, że ten miesiąc, półtora miesiąca wystarczy, bo tak naprawdę powinnam się zająć tym 3 miesiące przed, ale wiecie, no nie zawsze się tak da. Wiem, że tutaj każdy może powiedzieć, no ale wiesz, no wystarczy, wiesz, wiecie, siła taka i zaparcie takie w sobie, że to zrobię. No nie zawsze to się udaje. Bardzo dużo stresów mam za sobą, bardzo dużo negatywnych takich emocji. Zwalczyłam to, podniosłam się, będę walczyć i staram się nie szukać w sobie jakiejś tam winy. Było, minęło, nie wracamy do tego. Teraz dieta, teraz aktywność fizyczna i patrzę w przód, nie w to, co było. Mam nadzieję, że to wystarczy i że będzie wszystko spoko. Także wiecie mniej więcej, jak to będzie wyglądało. Mam nadzieję, że uda mi się nagrać Wam film z trasy, ponieważ będziemy jechać samochodem do stolicy. Ci, którzy śledzą mnie od niedawna, to pewnie jeszcze nie wiedzą, chyba że nadrobili jakieś tam vlogi, które nagrywałam. My mieszkamy na wschodzie Islandii, więc mamy 700 km do stolicy, do lotniska. Zarówno północną stroną wyspy, jak i południową, więc nie ma innej opcji. Samolotem tym tutejszym jest to godzina niecała lotu, ale ceny w tym roku to jest po prostu kosmos. Tak naprawdę za nas dwoje w dwie strony musielibyśmy zapłacić około 3000 zł, 2-3 tysięcy złotych, zależy od terminu. Także wiecie, no to są ogromne kwoty. Dlatego zdecydowaliśmy się, że pojedziemy samochodem i mam nadzieję, że Wam troszeczkę ponagrywam, co tam ciekawego po drodze uda nam się zobaczyć. A ja niezmiennie twierdzę, że Islandia jest przepiękna o każdej porze roku. A tutaj chciałam Wam jeszcze powiedzieć, jeżeli planujecie wyjazd na Islandię i chcielibyście skorzystać jakby nie na własną rękę, a skorzystać z takiej opieki ludzi, którzy tutaj dość dobrze znają wyspę, organizują noclegi, wyżywienie i transport, to Wam podlinkuję niżej taką ofertę. Znam osobiście jednego z organizatorów i bardzo serdecznie polecam. Na pewno będzie to moc wrażeń, a cena jest bardzo atrakcyjna. Dobra, żegnam się teraz z Wami. Do zobaczenia w następnym filmie. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania albo rady odnośnie in vitro, chętnie się zapoznam. Może któreś osoby, które mnie tutaj obserwują, korzystały z usług kliniki Medart i mają swoje jakieś przemyślenia na ten temat. Ja bardzo chętnie się zapoznam, nie obrażam się za żadne komentarze i za żadne rady. Wszystko przyjmuję, albo wykorzystam, albo nie, to już jest moja decyzja. I mam nadzieję, że zostaniecie ze mną tutaj na dłużej i że kanał będzie się rozwijał. Mam nadzieję, że uda mi się w tym roku dobić do tego 1000 subskrybentów i w jakiś tam sposób będziemy tutaj razem, a może niebawem będziemy już tutaj wprowadzać treści nie tylko związane z leczeniem niepłodności, ale z odczarowaniem z ciążooporności i może w końcu uda nam się zmienić nazwę kanału na nieco bardziej pozytywną. Dobra, żegnam się teraz z Wami. Do zobaczenia w następnym filmie.